Czemu pan tak mówi do mnie?
Zadzwoń do...
Co ja zrobił takiego, żeby mówić tak do mnie?
Będzie za zapalony samochód.
pięćset, pięćset złotych mandatu będziesz miał.
Za co?
Za co? Za wszystko.
Będzie za to, za to stówę, postój samochodu pięćset. To już masz sześćset złotych. To teraz niech twój szef organizuje pieniądze.
Ja powiedział tak, jak było. Ja
A mnie to to...
Ja wiem jak było, bo ja tutaj wiem ile ja tutaj jestem.
ж nic nie mówię. No dobra, okej. Taka, taka policja w Polsce.
Zejdź z ulicy ty. Bo ci zaraz w ryj wywalę, ty. Ci zaraz dam policja w Polsce.
Za co? Za co?
Za jajco.
Jak ci się nie podoba, to wypierdalaj na Ukrainę. Co to stuwa, tu leci. Drugie ustawienie, zaraz sprawdzę, czy jest przegląd w samochodzie. Jeżeli nie ma przeglądu, to półtora tysiąca.
Tylko ja będę patrzeć, żeby nic nie położyli tam mnie. Dobra?
Co?
Będę tylko patrzeć, żeby nic nie, nie dołożyli mnie tam.
No to kamerę sobie kurwa włącz.
Co ty kurwa myślisz, że ja ci coś podrzucę, ty?
Włączył, dobra.
Parówo jedna?
Dlaczego pan do mnie idzie? Co ja zrobił takiego?
Bo ja sobie tak chcę.
Co ja zrobił? Pan, wszystko dobrze w pana jest.
Mówi, jest wszystko dobrze. U ciebie nie bardzo.
Alkohol nie używał pan?
U ciebie nie jest za bardzo dobrze.
Nie używał pan alkoholu? Czy coś innego?
Tak, używam.
Używał? No to, to jest źle, co pan używa na pracy alkoholu.
Używam. Mogę. I co?
No to, to jest dobrze, tak?
Tak.
Nic nie ma problemu z tym.